Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I tu w sumie może trochę taki nietypowy odcinek, ponieważ nie spodziewałem się, że Ironhide da takie coś. Mamy swego rodzaju opowiadanie, wpis z dziennika Vespera i to właśnie mamy z perspektywy Vespera, jak to się wszystko dzieje, i z racji, że jest to dość długie, jest tutaj dość sporo informacji, to ja po jakimś tam czasie będę starał się omawiać właśnie poszczególne najciekawsze elementy, żeby nie pogubić tych wątków, żeby się w tym wszystkim nie zgubić. Wpis z dziennika, dwunastego czerwca. Tu Vesper, główny generał i przywódca sił rebeliantów Linerii, stacjonujących w nowo założonym obozie Veradiant w lesie, ojczyźnie rdzennych ludów Arborejczyków. Ostatnie tygodnie były, delikatnie mówiąc, stresujące dla mnie i moich towarzyszy z Linerii, ponieważ zostaliśmy zmuszeni do zajścia w rzadko odwiedzane lasy, aby ocalić nasze królestwo z rąk zła. Ten krótki moment, który został mi dany na spisanie tego wszystkiego, był jednym z nielicznych chwil odpoczynku, jakie mieliśmy. To jednak nie znaczy, że nasza podróż była nieustannie pełna niebezpieczeństw. Aby wyjaśnić, dlaczego tak było, muszę opowiedzieć, co wydarzyło się wcześniej. Czy tutaj właśnie Vesper będzie tłumaczył, jak trafił do Eradiant Forest, jak się tam znalazł i w ogóle jaka była geneza powstania sojuszu. Byłem głównym dowódcą łuczników w stolicy rankiem ósmego maja, kiedy armia Weznana uderzyła w mury. Nasze siły walczyły dzielnie, ale w końcu mur został zniszczony przez potężne uderzenie magiczne. I tu mamy oczywiście nawiązanie do wydarzeń z Kingdom Rush Vengeance, gdzie mieliśmy taką misję i tam faktycznie mur został zniszczony przez potężne zaklęcie właśnie Weznana. Ledwo udało mi się ujść z życiem. Zostałem odrzucony w powietrze na znaczną odległość. Byłem ciężko ranny, a mój zaufany łuk został zniszczony. Z pewnością zginąłbym z rąk szarżujących orków, gdyby nie to, że zostali oni zamienieni w popiół przez mojego wielkiego przyjaciela Archibalda Triumfa, starszego maga z zakonu właśnie arkanicznych czarodziei. Szybko pochwycił mnie i pobiegł w bezpieczne miejsce z dala od bitwy toczącej się na ulicach miasta. Dokładnie mnie sprawdził i na szczęście okazało się, że moje obrażenia nie były zbyt mocne. Okazałem mu ogromną wdzięczność za uratowanie życia, ale gdy tylko próbowałem wstać, powiedział, żebym leżał. Zamierzał bowiem użyć zaklęcia teleportacji, by nas stąd wydostać. Protestowałem mocno, ale wyjaśnił mi, że ta bitwa, co za tym idzie los naszego króla, był już przesądzony. Nie mieliśmy wyboru. W końcu zgodziłem się z nim, a on wkrótce potem dokończył zaklęcie. Czyli widzimy, że Vesper musiał niejako salwować się ucieczką.
Wylądowaliśmy przy fosie otaczającej cytadelę, obok Silver Oak Forest. Archibald wszedł ze mną do lasu, opowiadając o swoim planie odbicia Linyrii. Zamierzaliśmy udać się do miasta Southport, gdyż mieszkało tam wielu weteranów najazdu na królestwo, którzy mogliby utworzyć armię pod naszym dowództwem. Następnie mieliśmy popłynąć z tą armią statkami do królestwa elfów, zdobyć ich wsparcie, a potem wrócić, przywrócić Denasa na tron i ostatecznie powstrzymać Weznana. Jednak przedarcie się przez las Silver Oak nie było łatwe. Był on opanowany przez orków, którzy rozstawili tam obozy. Musieliśmy skradać się, by nie zostać wykrytym i uniknąć walki, w której bylibyśmy liczebnie gorsi. Droga przez las była trudna do przebycia. No i widzimy, że tutaj właśnie starali się oni przedostać do Southport, skąd zebraliby, gdzie zebraliby siły i skąd wyruszyliby na południowy kontynent. No i szukali oni szans u elfów, czyli dawnych sojuszników za czasów Kingdom Rush Origins, którym wtedy pomogli i teraz niejako liczyli na to, że tamci się zrewanżują. Prawie się zgubiliśmy, jednak dzięki jakiemuś boskiemu przebłyskowi szczęścia udało nam się natrafić na samotną chatkę w lesie, która okazała się domem elfiej pary. Wpuścili nas oni do środka na noc, abyśmy mogli odpocząć. Podziękowaliśmy im za gościnność i niedługo potem poszliśmy spać. Rano nakarmili nas tym, co tylko mogli zaoferować, a także podarowali mi nowy łuk oraz kołczan pełen strzał. Ja i Triumph podziękowaliśmy im za pomoc i ruszyliśmy dalej w drogę. Dzięki wskazówkom, jakie nam dali, udało nam się bezpiecznie opuścić las przed zmrokiem i przejść przez trawiaste pola przełęczy Bliźniaczych Rzek, zanim rozbiliśmy obóz na noc. Czyli mamy tutaj kolejne przedarcie się przez kolejną mapkę znaną nam z Kingdom Rush i jedynki. Następnego dnia ruszyliśmy ponownie w stronę Southport. Wkrótce zaczęliśmy przyciągać uwagę okolicznych rolników i rybaków. Niektórzy z nich walczyli w poprzednich wojnach, a każda para rąk była cenna, więc pozwoliliśmy im dołączyć. Gdy dotarliśmy do Pagras, zostaliśmy przyjęci z otwartymi ramionami, a do naszej sprawy dołączyło jeszcze więcej ludzi. Opieka nad wszystkimi była uciążliwa, ale opłacało się to do realizacji planu Archibalda. Gdy dotarliśmy do Southport, weterani, o których mówił Archie, zgłosili się bez wahania, znacznie powiększając nasze szeregi. Teraz mieliśmy prawdziwą armię, z najdzielniejszymi paladynami, najbystrzejszymi łucznikami i najpotężniejszymi magami zakonu arkanicznego, pomagającymi szkolić nowe pokolenia szlachetnych wojowników. No i tak widzimy, że uformowała się ta armia, która wyruszyła na południowy kontynent. O świcie ja i Archie pracowaliśmy z żołnierzami mieszkańcami miasteczka, przygotowując statki i szykując się do rejsu przez Morze Kryształowe. Czyli mamy pierwszy raz chyba nazwane i jak nazywa się to morze pomiędzy jednym a drugim kontynentem.
Po kilku godzinach odbyliśmy, odbiliśmy od przystani i ruszyliśmy na południe. Omijając ostrożnie Wyspy Piratów, kontynuowaliśmy naszą podróż morską, która przez długi czas przebiegała bez większych wydarzeń. Po dwóch tygodniach na morzu nasza armia dotarła do portów Szarych Kruków, gdzie zostaliśmy serdecznie przyjęci przez elficki lud, który dał nam bezpieczne schronienie na noc. Następnego dnia rozpoczęliśmy marsz do Aredel, stolicy Królestwa Elfów, znanej nam oczywiście z Kingdom Rush Origins. Ta stolica była najeżdżana na jednej właśnie z planż, gdzie mieliśmy te królewskie ogrody. Po kilku dniach dotarliśmy na miejsce. Nasi ludzie byli zachwyceni nowym otoczeniem, które było im całkowicie obce. Ostatnie dni były bardzo męczące dla mnie i Archibalda, szczególnie po ataku gnoli, którzy grasowali w okolicy. I widzimy, że gnole mają się dobrze, nadal ich siły gdzieś tam się czają w tych lasach na południowym kontynencie. Postanowiliśmy więc pozwolić armii odpocząć pod opieką Archiego w mieście, a ja udałem się na rozmowy z regentem tej krainy, Eridanem. I kolejna ważna informacja lo- lorowa, Eridan jest lordem regentem, jeśli chodzi o królestwo elfów. Także ciekawie się porobiło. Było szczególnie miło nadrobić z nim zaległości, ponieważ spędziłem lata pod jego opieką, doskonaląc swoje umiejętności łucznicze. Dzięki jego naukom stałem się nie tylko mistrzem łuku, ale także jego wielkim przyjacielem. Spędziliśmy miły czas ćwicząc łucznictwo na dziedzińcu przed jego zamkiem i rozmawiając. W końcu przedstawiłem mu plan Archibalda i powiedziałem, że potrzebujemy jego pomocy, by go zrealizować. Jego twarz spochmurniała, gdy wyjaśnił, że mimo szczerych chęci nie jest w stanie nam pomóc. Wojna zmierzchu przez wielu dekad nadal odbijała się echem, a elfy mimo upływu czasu wciąż nie odzyskały dawnej potęgi. Próba wsparcia naszej armii w inwazji zza morza oznaczałaby wyrok śmierci dla jego królestwa. I tak z ciężkim sercem musiał odmówić na moją prośbę. Napełniło mnie to rozpaczą. Pomyślałem wtedy, Lineranie nigdy nie będą mogli powrócić do swojej prawdziwej ojczyzny. Ale przewrotny los poprowadził mnie i moich żołnierzy tam, gdzie jesteśmy teraz. Gdy opowiadałem o wszystkich wydarzeniach Archiemu w mieście, powiedział, że zaczął odbierać pewne wizje z dalekiego południa. Wizje naszego wielkiego króla Denasa. Natychmiast zażądałem więcej informacji, bo dotąd zakładaliśmy, że król był więziony w cytadeli. Ale jak mówił, wizje, które otrzymał, pojawiły się dopiero niedawno, jakby źródło ich pochodzenia zbliżało się coraz bardziej.
Gdy zapytał innych mniej doświadczonych magów, którzy podróżowali z nami, oni także czuli dziwną energię, choć nie tak silną jak Triumf. Z tego, co był w stanie zrozumieć, wynikało, że Denas został wygnany przez jakieś złowrogie zaklęcie teleportacyjne na dalekie południe, zapewne przez Weznana. Odkrycie to przyniosło ogromną ulgę mnie i moim ludziom. Dało nowy cel – uratować naszego wielkiego króla. Po dalszych negocjacjach z Eridanem zdecydowaliśmy się pozostać w mieście jeszcze przez kilka dni, by otrzymać lepszy oręż i pancerze wykonane przez elfy z miasta. Choć nie byli kowalami pokroju krasnoludów, potrafili dostarczyć nam uzbrojenie o wiele lepsze od zniszczonego, zużytego ekwipunku, z którym wcześniej wyruszyliśmy. I tutaj mamy wyjaśnienie różnic w wyglądzie właśnie między żołnierzami Linerii z tej części, a z innych. Kilka dni później po odebraniu nowego wyposażenia pożegnałem się z Eridanem, tak samo jak moi towarzysze, którzy wiele nauczyli się od elfów i byli teraz lepiej wyszkoleni niż kiedykolwiek wcześniej. Z Archim jako naszym głównym przewodnikiem ruszyliśmy dalej na południe, przez lasy otaczające Aredel. Po minięciu placówki Deeplav wkroczyliśmy do lasu Faerii. W czasie naszego pobytu niewiele się tam wydarzyło poza okazjonalnymi spotkaniami z drzewcami, czyli z Wildwoodami, które pomogły nam przetrwać, dostarczając świeżych orzechów ze swoich gałęzi. W końcu, po kilku dniach, odkryliśmy rozciągający się przed nami trawiasty krajobraz, za którym w oddali wznosił się gęsto skupiony las z niezwykle wysokimi drzewami. Dawał on ogromny cień, a jego olbrzymie korzenie rozciągały się tak daleko, że tworzyły prowizoryczny most nad strumieniem, który musielibyśmy przekroczyć. Nasi ludzie byli oszołomieni tym widokiem, nawet bardziej niż wtedy, gdy po raz pierwszy ujrzeli Aredel, jakbyśmy znaleźli raj. Ale nie byliśmy tu sami. Gdy zapuściliśmy się w głąb, natknęliśmy się na rasę istot, jakich nigdy wcześniej nie widzieliśmy. Arborejczyków. To mistyczne leśne byty, które przybierają różne formy różnych elementów natury. Od grzybów i młodych sadzonek po większe formy, jak drzewa czy głazy. Nosiły białe maski z niebieskimi źrenicami i czarnym białkiem, a ich włosy stanowiły liście. Ciała miały niebieskawe, różnej wielkości i kształtu. Początkowo zostaliśmy przyjęci z lekką wrogością, ale szybko się do nas przekonali i podarowali nam kosze z miejscowym miodem na znak pokoju. Jeden z nich miał na imię Valaru. Mówił z akcentem przypominającym wiejskiego prostaczka, lecz był jednym z najwyższych. Najwyższych mistrzów magii wśród Arborejczyków. Archibald zażartował, że Valaru bardziej nadawałby się na rolnika niż przywódcę. Choć brzmiał czasem jak prostak, z pewnością nim nie był. Przedstawił nam historię swojego ludu i szczegółowo opisał las. Archibald musiał Cofnąć swoje słowa. Podczas rozmowy wspominał o elfich podróżnikach, którzy niegdyś przechodzili przez ten region. Lecz gdy zapuścili się oni na wschód, nigdy więcej ich nie widziano. I to doprowadziło nas do głównego tematu. Chciał z nami porozmawiać o dzikich bestiach. Czyli tutaj mamy oczywiście już wątek nawiązania do głównych przeciwników pierwszej części głównej kampanii Kingdom Rush Alliance. Były to dzikie, zwierzęce istoty, które od niedawna pustoszyły tereny na wschód od siedzib Arborejczyków i zagrażały tak zwanemu sercu lasu. Magicznemu duchowi będącemu źródłem życia zarówno dla samego lasu, jak i też samych Arborejczyków go zamieszkujących. Gdyby serce umarło, oni i cały las zginęliby razem z nim. Dlatego Valaru zaproponował sojusz z nami, rebeliantami, by wspólnie pokonać dzikie bestie. Czyli mamy troszeczkę wyjaśnione, czym jest to serce lasu i jak ono działa. I widzimy, że jest bardzo ważne. Po krótkiej rozmowie z Archim zgodziliśmy się, głównie dlatego, że magiczne sygnały wskazujące na obecność Denasa pochodziły z kierunku, z którego nadchodziły ataki dzikich bestii. A według opisu Valaru ich najazdy były wszystkim, tylko nie były w żadnym stopniu związane z pokojem. Była to więc najlepsza decyzja, jaką mogliśmy podjąć. Valaru dodał również, że intensywność ataków ostatnio zmalała, więc marsz naszej armii wraz z jego oddziałami dalej na południe był najlepszym wyjściem w tej chwili. Dał nam to czas na odpoczynek i zebranie sił przed koniecznością podjęcia obrony. Co więcej, zamieszkujące ten obszar leśne duszki były mistrzami przekazywania wiadomości, zdolnymi natychmiast zaalarmować nas o jakiejkolwiek agresji na granicy. Na razie więc nic nie musieliśmy się martwić. I tak właśnie kończy się ta część historii. Nasze armie odpoczywają, szkolą się wspólnie w obozie, a dalej będę pisać o tym, co się dzieje w moim dzienniku, gdy przygotujemy już się do kolejnego ruchu. Ale jedno jest pewne, Linyria powstanie na nowo. Nasi ludzie przepełnieni są siłą i odwagą, jakiej jeszcze nigdy nie widziałem. I zostanie ona na pewno dobrze spożytkowana w walce ze złem. Co najważniejsze, biorąc pod uwagę, jak długo sprzyja nam szczęście, wydaje mi się jasne, że zostaliśmy pobłogosławieni przez samo świetliste światło Elin. I jako tacy jesteśmy skazani na zwycięstwo bez względu na okoliczności i oby dalej nam błogosławiła. Vesper. No i widzimy, że tak samo jak elfy z południowego kontynentu, tak i ludzie z Linyrii czczą boginię Elin, uznają ją za swoje główne bóstwo. Także naprawdę bardzo fajne przygotowali tutaj twórcy z Ironhide rzeczy. Kilku rzeczy się dowiedzieliśmy ciekawszych, kilka zostało wątków rozbudowanych, także napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Moim zdaniem naprawdę fajna sprawa.